Chciałem zapoznać się z ofertą na tym siedzeniu, z tej nalepki, żeby cieszyć się magazynem. Ciesz się magazynem w podróży, gdziekolwiek jesteś, więc chciałem się cieszyć, chciałem mieć radość tym magazynem w podróży kolejowym. Jak zeskanuję tutaj ten QR kod i pobiorę, to będę się cieszył, ok? Zeskanuj kod i pobierz magazyn, więc chcę się cieszyć w podróży magazynem, chcę się cieszyć, to normalne chyba, ok? Więc muszę tylko zeskanować i się będę cieszyć, ok? Masz pociąg do audiobooków? Wypróbuj 30 dni za 0 zł. BookBeat. BookBeat. Masz pociąg do audiobooków? Wypróbuj 30 dni za 0 zł. Z tym kodem PKP, jak zeskanuję, to będę miał próbowania 30 dni za 0 zł te audiobooki. Ok? Więc mam tutaj, jak widać, ofertę Ciesz się magazynem w podróży, gdziekolwiek jesteś. Zeskanuj kod i pobierz magazyn. To jest jedna taka oferta, żebym się cieszył oczywiście. A druga osobna oferta BookBeat, masz pociąg do audiobooków. Wypróbuj 30 dni za 0 zł z kodem PKP. Więc to są, jak widać, dwie oferty na PKP. Dwie oferty to są, ok. No dobrze, więc już żeśmy ustalili, że są dwie oferty. Ta niebieska to jest jedna oferta, a ta zielona to jest druga oferta, więc